Mam 101 tysięcy widzów na YouTubie. Ciekawe, ile mam lajków na fanpage'u. 17 tysięcy lajków na fanpage'u i 101 tysięcy widzów. Ziomy, tak być nie może. 101 tysięcy widzów, 17 tysięcy lajków na fanpage'u? Dobijcie mi chociaż 20k lajków na fanpage'u. Wbijcie teraz na fanpage'a przed intrem. Wbijacie na fanpage'a, który macie w opisie i dobijacie 20 tysięcy lajków. Jak nie dobijecie, to Illuminaci was znajdą. Ha!
Gdzie się urodziłeś?
W szpitalu.
Jak myślisz, SkyeN, jesteś dobry w PvP?
Jak myślę, czy jestem jakimś super prelokoksem w Minecraft? Nie, nie jestem jakimś super graczem. Nawet bym powiedział, że moje umiejętności są adekwatne do przeciętnego gracza na hardkorze. Ja się z tym nie kryję. W ogóle to się nie oszukujmy, bo klepa w Minecrafcie to jest tylko i wyłącznie klikanie myszką. I generalnie jeszcze szybka reakcja, czyli co zrobić, jak lecisz do fosy, kiedy zjeść koksa, jak zagrać z przeciwnikiem, czy na przykład czego knoknąć, czy jednak zorać. Bądź co bądź, tak jak wspomniałem, klepa w Minecrafcie to tylko i wyłącznie klikanie myszką. Ja w klikaniu myszką nie jestem jakoś super wybitny.
Czy lubisz grać na hardkorze?
Czy lubię grać na hardkorze? W sumie to bardzo głupie pytanie, nie wiem, czemu na nie odpowiadam. A niezależnie od korzyści, w życiu nie robiłbym czegoś, czego bym nie chciał, więc jeżeli nagrywam hardcora, to znaczy, że mnie to jakoś tam kręci i mam na to ochotę. Czyli lubię grać.
Czy zwracasz uwagę na to hejtowanie? Wyzywają cię od skurwysynów itd. Czy masz na to wyjebane?
Czy zwracam uwagę na hejtowanie mnie? A powiem wam szczerze, że ostatnimi czasy, że tak powiem, fala hejtu troszkę zmalała, co mnie bardzo cieszy, ale nigdy jakoś specjalnie nie zwracałem uwagi na hejt. Chyba że był to hejt na zasadzie konstruktywna opinia, czyli faktycznie coś spieprzyłem i ktoś mi to wytknął. I przy okazji napisał, że mam unsuba. To już nie było fajne. Więc po prostu jak widzę jakiegoś dysmózga, który bezpodstawnie mnie obraża, to klikam taki magiczny przycisk zablokuj na kanale. No i problem mija z głowy.
Ja też jestem Kamil.
Wow, no co ty, ale fajnie.
Czy nagrywałeś kiedyś z widzem na żywo i gadałeś z nim przez Skype lub przez TS3?
Czy nagrywałem kiedyś z widzem na żywo i czy gadałem z nim na Skype'ie lub TeamSpeak 3? Tak. Możecie to zauważyć na moich starych filmach. Wtedy jak miałem 10 tysięcy widzów, jeszcze było to możliwe, żeby nie skrzywdzić reszty. W tym momencie jakbym nagrał z 4 widzami, to byłaby wielka fala na SkyeNa. Mnie nie wziąłeś! W sumie i tak jest, bo robię konkursy z reflinkami, w których zarabiam miliony dolarów. I to się wytnie.
Gdzie mieszkasz?
Pod mostem. Okej, a więc zacznijmy od mojego stanowiska do nagrywania vlogów. Jak już widzicie, mam tu statyw do kamery. Kamera nie jest ulokowana, ponieważ trzymam ją w ręku. No i bardzo domowym sposobem przyczepiłem sobie mój stary mikrofon, którym kiedyś nagrywałem filmy, do statywu taśmą izolacyjną. Jak widzicie, sprawdza się to. No i każdy jest zadowolony, mikrofonik sobie ładnie siedzi. No a tu powinna być kamera, ale trzymam ją w ręku. To jest mój softbox, czyli takie światełko powlekane, lampa powlekana materiałem, który ładnie wszystko oświetla, moją buźkę, żebyście mnie ładnie widzieli. No i to tyle, jeżeli chodzi o nagrywanie vlogów. Przejdźmy teraz do stanowiska komputerowego. Myślę, że najciekawszym elementem mojego stanowiska komputerowego będzie bez wątpienia mikrofon. Jest to mikrofon firmy Rode, która mi nie płaci, ale mogę z ręką na sercu ją polecić, ponieważ jest naprawdę dobra, jeżeli chodzi o jakość. A więc spójrzmy na to. To jest PopKiller. PopKiller służy po to, żeby na nagraniach mojego głosu, wokalu nie było p, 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 wiecie, takiego dmuchania. Wielu youtuberów to niestety ma, ale ja staram się być profesjonalny, no tak wpółprofesjonalny i nie chcę mieć czegoś takiego, dlatego używam PopKillera. Mój mikrofon jest podłączony do kabla XLR, czyli Phantom 4.8, zasilanie troszkę bardziej wyostrzone niż tradycyjne USB, dlatego też do takiego mikrofonu potrzeba interfejsu. Ja posiadam interfejs firmy Focusrite. Nie jest on jakoś super drogi, aczkolwiek no jednak są to dodatkowe pieniądze, tak? Ale jak już wiecie, ja nagrywam muzykę, nagrywam rapsy, wokale, Dlatego kupiłem sobie taki mikrofon, żeby jednak mieć tą fajną jakość. Z tego, co się orientuję, SB Mafia, nie słucham za bardzo ich rapu, ale mają ten sam sprzęt co ja. Więc nawet duży progres, że wiecie, taki mały youtuber ma taki sprzęt jak SB Mafia. A tutaj jakieś puste butelki po soku z aloesu. No i klawiatura Razera, taka w kit. Myszka, której odradzam, naprawdę nie polecam tej myszki, też od Razera jest fatalna. Ale tu mam syf, nie posprzątałem, kurczę, będziecie się śmiali ze mnie. A tutaj Enzi dobrze wam radzi, bo jak go nie posłuchacie, to wiecie, co was czeka. Dobra, no i to na tyle chyba z mojego stanowiska. A pokażę wam jeszcze mój fotel. Mój fotel jest zajebisty, jest wygodny. Można się na nim bujać, patrzcie, można go tak fajnie odchylać. Nie to co te AK Racingi, które wcale nie są wygodne. Nie wiem, co to za moda na te fotele gamingowe, które są strasznie niewygodne. A ten fotel jest duży, można się na nim położyć, a nieraz na nim zasypiam, jak montuję YouTube'owy hardcore. Ale dobra, to na tyle z mojego stanowiska komputerowego. Dobra, ziomy, to na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się spodobał, jest jakieś dziwne uczucie. Oni tu są. To...
Lubicie oglądać SkyeNa? Tak? To zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie jego kanał, bo inaczej może stać się mu coś złego. Cześć!